Siemanderko przyjaciele, dzisiaj lecimy na całkowicie inne miejsce. Pogoda, jak widzicie, dopisuje. No i co? Wpadam tu na tą rzekę. Potem lecę tam. No i trochę przeczeszemy tym nowym magnesem, przeczeszemy, przeczeszemy yy, no te rzeczki, nie? Dobra, pogoda fajna, będę się włączał, jak coś będzie. Elo. Przyjaciele, pierwszy rzut na nowej miejscówce, wyszło coś takiego. No ale to łuska chyba nie jest. Nie mam pojęcia. Nie, nie jest łuska, bo jest tutaj, widzicie, może bo to słońce jest. Tutaj są jakieś dziury. Chociaż nie wiadomo, co to jest. Tu jest jakby bite coś, ale nie, to do łuski, do łuski nie podchodzi. No tak mi się, tak mi się wydaje, tak to wygląda. Mówię, pogoda jest fajna, dzisiaj sobie tu porzucam. I co, jak będą jakieś kotleciki, fanty jakieś wpadać, będę się włączał na bieżąco. Kolejny rzut. Taka oto blacha. Yy, śruba jakaś, nie wiem co to jest. No ale w każdym bądź razie coś wychodzi, tak. Porzucam jeszcze trochę. Porzucam jeszcze trochę i lecimy dalej w inne tereny. No ale na razie chcę tu troszkę linę zamoczyć, bo niestety, <clears throat> no jak może nie, że niestety, stety wychodzą tu jakieś fanty, tak? No i najważniejsze to się liczy. Dobra mordy, jak coś będzie, będę... Kolejny rzut. Takie pręty wychodzą. Dobra, rzucam dalej. Jak widzicie, takie pręty. Podobna rzecz do łuski, nie wiem co to w ogóle jest. <laughs> Myślałem, że to łuska. No i co no, ale coś wychodzi, najważniejsze. Jest wypad, to wypad. Lecimy dalej. Takie oto pręty. Dobra, zmieniam miejscóweczkę. Jak coś będzie, będę się na bieżąco włączał. Przyjaciele, zmieniłem miejscówkę i właśnie wyszedł taki kotlecik, nawet go chyba w wodzie widać. I próbuję go, kuźwa, odczepił się. I próbuję go ogólnie wyciągnąć na brzeg. Dobra, coś, coś mamy, słuchajcie. Dobra, leci, leci. Dobra, słuchajcie, włączę się, jak już go wyciągnę. Dobra, kochani, udało się. Kolejny pręcior, ale ten już ma naprawdę z pięć metrów. Aż tam.
Dobra, ja na razie tu zostaję i rzucam dalej. Elo. Kolejne rzuty. Wychodzą takie drobne rzeczy. Ale zostanę tu, bo jeszcze tutaj na tym miejscówce nie byłem. Zobaczymy, może wyjdą ciekawsze fanty. Jak na razie ten pręt no ma około czterech do pięciu metrów, jest naprawdę długi i ciężki. No ale fajnie, że takie rzeczy wychodzą, że można obczyścić te wody też przy okazji. No a przy okazji można też coś fajnego znaleźć, liczy się pasja, nie? Dobra mordy, jak coś będzie, będę na bieżąco się włączał. Kochani, <clears throat> takie coś mi wyskoczyło i powiem wam szczerze, że to jest na dziewięćdziesiąt dziewięć procent yy, część broni, część z pistoletu. Jak widzicie, jak widzicie tutaj po tych wszystkich zarysach. Co jest? Jest. No ja się ogólnie cieszę, no na sto procent pewny nie jestem, ale dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest to, jest to element, element broni. I co? I lecimy dalej. Tak się to prezentuje. Jeszcze raz wam to pokażę. Może pójdziemy tutaj, żeby to było lepiej widać i odczepię z magnesu. Taka oto rzecz. I co? Lecę dalej w tym miejscu. Na razie stąd nie ruszam, no bo jak wyszedł taki fancik, no to może być jeszcze więcej rzeczy. Więc lecimy. Elo. Przyjaciele, kolejne znajdki, takie małe pierdoły. W takim oto miejscu właśnie wyszedł ten kawałek. To jest na dziewięćdziesiąt dziewięć procent z pistoletu góra, bo już się dowiedziałem od znajomego. Tylko że jeszcze nie jest identyfikowane jaka, z jakiego, znaczy się z jakiej, z jakiej broni. I co ja tu dalej rzucam? No jak na razie widzicie, wychodzą takie pierdoły. Miejsce się prezentuje tak. Co, lecimy? Jak coś będzie, jesteśmy w kontakcie. Mordy, kolejna znajdka. Taki pręcior. Taki zawias chyba z czegoś. Tak to się prezentuje. Dobra, lecę dalej, jak coś będzie, będę się włączał. Następny rzut. Taka blacha. Jak widzicie. Cały czas coś w tym miejscu wychodzi. Rzucam dalej. Możliwe, że wyjdą też inne fanty, ale wiem już na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że to jest część, to jest góra, góra z, yy, z pistoletu, ale jeszcze nie jest yy, do końca wiadomo jakiego pistoletu. Tamta część, co wyciągnąłem, co powiedzieliście w filmiku.
No i co, ja tu będę jeszcze rzucał dalej. Jak coś będzie wychodzić, to będzie wychodzić. Jak nie będzie wychodzić, to zmieniam miejscóweczkę. Też się porzucam, no bo jak widać, tak, cały czas coś z tej wody wychodzi. No już szczerze mówiąc, od miejsca, gdzie wyciągnąłem ten pistolet, to jest praktycznie dwadzieścia metrów dalej i wyszedł kolejny element broni, więc coś tu się musiało przede wszystkim dziać. Więc, więc te bronie wychodzą. Dobra, słuchajcie, będziemy w kontakcie, jak coś będzie, będę się włączał. I tyle. Elo. Przyjaciele, kolejny rzut. Zobaczcie. Takie oto rursko. Fajnie, fajnie, bo dzisiaj fajne rzeczy wychodzą. Naprawdę zadowolony jestem z tego elementu, z tej broni, bo nie spodziewałem się, że dzisiaj może coś takiego wyjść. Ale dzisiaj się dowiem, dowiem się, co to w ogóle jest, co to w ogóle była za broń i przy, w kolejnym odcinku wam na pewno powiem, bo, bo jeszcze dokładnie nie wiem. Ale fajnie, zobaczcie, kolejna, kolejne jakieś metalstwo wyciągnięte z wody. Lecimy dalej, słuchajcie. Na razie miejscóweczki nie zmieniam, bo cały czas coś tu wychodzi, małego, większego. Każdą rzecz, którą praktycznie wyciągam, będę wam pokazywał, pokazywałem i pokazuję. Dobra, lecimy dalej i widzimy się za chwilę. Taka oto kolejna znajdka. Jak mówię, cały czas coś wychodzi. Nie wiem, co to jest, no ale jest. Rzeczy naprawdę fajne. Za chwileczkę zmienię miejscówkę, jeszcze porzucam tu trochę. Tak to się tu prezentuje. Wszędzie widzicie dookoła samej góry woda płynie i jest gdzie pochodzić, no jest gdzie pochodzić. A przede wszystkim fajne jest to, że wychodzą rzeczy i naprawdę, naprawdę konkretne rzeczy. Dobra, słuchajcie, lecę dalej. Coś będzie. Będziemy się włączać. Pozdrówa. Ostatnia znajdka na tej miejscówce, takie coś. Dobra, zmieniam miejsce i lecimy dalej, mordy. Pogoda, jak widzicie, dopisała. No jest fajnie. Dobra, słuchajcie. Lecę dalej. Jak coś będzie, to się będę włączał. I tyle. Elo. Przyjaciele, to byłoby na, na tyle w tym odcinku. Trochę fajnych rzeczy wpadło. Pogoda, jak widzicie, pogoda piękna. No ale co, trzeba, trzeba się też pomału zbierać. Jest niedziela, więc trzeba trochę w domu coś porobić. Dobra, słuchajcie. Łapeczka, zostawcie suba, żeby być na bieżąco. Dzięki w ogóle wszystkim, którzy piszą fajne komentarze. Jest to duża motywacja wszystkim, którzy mnie subują. No i co? Widzimy się przy kolejnych odcinkach. I dalej. Elo.